Witajcie, Bartłomiej z tej strony, z biznes internetowy dwadzieścia cztery kropka com. Dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć o programie My twenty four Hour Income. Jest to program, który dzisiaj, czyli dwudziestego sierpnia dwa tysiące szesnastego roku wystartował. W fazie pre-launchu, jak możecie zobaczyć, było osiemnaście tysięcy osób, więc jest to jeden chyba z największych pre-launchy w historii w tym momencie. Jeżeli chodzi o program w ogóle, to stworzył go Drew Barton, czyli bardzo zaufana osoba, znaczy zaufana. Można przejrzeć jego całą historię pracy, czy tam współpracy z różnymi firmami i revshare'owymi, i marketingu internetowego, więc to, co jest bardzo ważne, no jest transparentny. Można wejść do niego na Facebooka, przejrzeć jego historię. Pochodzi z, z Kanady i mieszka w Kanadzie. Więc jeżeli chodzi o Drew Bartona, to zapraszam na jego Facebooka, można dużo się dowiedzieć o tym człowieku. Jeśli chodzi o sam program, to przede wszystkim jeżeli dostajecie od kogoś linka, no to wchodzimy na przykład przez linka polecającego. W moim przypadku to jest ref łamany przez dwadzieścia jeden zero osiem. Wtedy wchodzimy na stronę już bezpośrednio My twenty four hour income z mojego polecenia. Teraz trochę o programie. Jeżeli chodzi o program, na czym on polega? No jest to oczywiście program revshare'owy, czyli wykupujemy reklamę i jak powiedzieć, ruch na naszej stronie. Mamy do wyboru kilka, kilka możliwości, ale to może za chwilę. Tutaj, jak widzicie, są statystyki strony. W tym momencie My twenty four hour Income jest na dwudziestym, sześćdziesięciu dwóch tysięcznym miejscu w Alexie na, na cały świat. E, chyba trzydzieści milionów stron jest ogólnie na świecie, więc jak widzicie, jest to bardzo fajny wynik. Jest osiemnaście tysięcy członków, a dzisiaj jest tak naprawdę start. E, w tym momencie tutaj widzimy online, ile jest w danym momencie użytkowników i ile zostało już wypłaconych e, zarobków, czyli jak widzicie, już trzydzieści tysięcy dolarów zostało wypłacone. Jeżeli chodzi o paczki, paczki są w czterech rodzajach, z tym, że jest pewna zasada. Pierwsze paczki, jakie kupujemy, to są paczki za pięć dolarów. Dają nam, nam bonus sto dziesięć procent, maksymalnie dziennie trzy przecinek osiem procent. Wszystko zależy od ilości ruchu na stronie, więc jak zostaje wypłacone sto dziesięć procent, paczka się po prostu zamyka. W takiej paczce mamy siedemdziesiąt pięć Business Directory, czyli siedemdziesiąt pięć wyświetleń naszej reklamy. No i jeżeli chodzi o bonus za polecenie, czyli za poleconych, mamy dwanaście procent z pierwszego poziomu, czyli z poleconej osoby.
Żeby kupić paczkę za piętnaście dolarów, musimy posiadać sto paczek po pięć dolarów. Czyli wtedy kupujemy normalnie paczkę za piętnaście dolarów. Jeżeli tutaj mamy max, czyli sto, sto paczek. Co daje nam paczka za piętnaście dolarów? Paczka za piętnaście dolarów daje nam zysk, e, zysk, czyli bonus, można powiedzieć, piętnaście dolarów. E, tak samo pracuje, czyli trzy przecinek osiem procent maksymalnie dziennie. Wszystko zależy od ilości ruchu na stronie i tak samo każda z tych paczek, jak widzicie, dodaje maksymalnie trzy przecinek osiem procent dziennie. E, różnice, tak jak zaraz wytłumaczę. Jeżeli chodzi o paczkę za piętnaście dolarów, daje ona aż dwieście reklam, wyświetlenie rek-, naszej reklamy i również jest dwanaście procent, e, prowizji, e, za polecenia. Żeby kupić paczkę za trzydzieści pięć dolarów, musimy mieć sto paczek za pięć dolarów, sto paczek za piętnaście dolarów i wtedy możemy zakupić paczki za trzydzieści pięć dolarów. One dają sto dwadzieścia procent, czyli dwadzieścia procent bonusu, e, na kolejną reklamę. Daje pięćset, e, pięćset, e, wyświetleń naszej reklamy i również jest dwanaście procent za polecenia. No i ostatnie paczki, które pojawiły się, to są paczki za siedemdziesiąt pięć dolarów. Aby je zakupić, trzeba mieć sto paczek za pięć dolarów, sto paczek za piętnaście dolarów i dwieście paczek za trzydzieści pięć dolarów. Wtedy możemy zakupić paczki za siedemdziesiąt pięć dolarów. Co one dają? Dają nam trzydzieści procent zysku, czyli bonusu na reklamę. E, mamy aż tysiąc dwieście wyświetleń naszej reklamy i jest również dwunastoprocentowy, e, bonus, e, na start. Jeżeli chodzi o procesory płatnicze, tutaj poniżej mamy dostępne procesory płatnicze, czyli możemy płacić w bitcoinach, możemy wpłacić w Payzie, możemy Perfect Money i Payeer. Jeżeli chodzi o pro-, prowizję, ja płaciłem z Payzy i nie pobrało mi żadnej prowizji. Z tego, co rozmawialiśmy na żywo, e, z Drew, e, podobno ma nie być w ogóle żadnych prowizji i za wpłaty, i za wypłaty. E, jak na razie na Payzie nie pobrało mi żadnej opłaty i za wypłatę prawdopodobnie też mi nic nie powie-, nie pobierze. Jeżeli chodzi o polecenia, bo to jest bardzo ważne. Ten program ma bardzo fajną jedną rzecz. Każda osoba, która zarejestruje się nie z takiego linku, czyli jak ja przykładowo mam taki reflink, a ktoś wejdzie na stronę ze zwykłego linku, czyli bez, e, bez polecenia i zarejestruje się do systemu, to tworzy to pulę firmową. Czyli jak widzicie, wchodzimy na przykład w login, wchodzimy w login i wtedy ta osoba rejestruje się do admina, admina My twenty-four Hour Income. Co się dzieje? Raz na dwadzieścia cztery godziny wszystkie, wszystkie zarobki z tych osób, które nie mają rekla-, e, nie ma, nie mają osoby poleconej, To wszystkie te osoby, cały zarobek będzie dzielony poprzez ludzi, którzy mają wykupioną co najmniej jedną paczkę reklamową za pięć dolarów. Czyli jeżeli na przykład mamy dziesięć tysięcy osób aktywnych, które mają jedną paczkę i na przykład dzienny, e, dzienny zarobek za osoby, które wpisały się bez osoby poleconej, czyli do admina, jest dziesięć tysięcy dolarów, to każda z tych osób, która jest aktywna, dostanie po dolarze, e, można powiedzieć, od firmy. Więc to jest bardzo fajne, jeżeli chodzi o, o ten program. Jeżeli chodzi o wypłaty, minimalna wypłata to jest trzydzieści pięć dolarów, maksymalnej nie ma, nie ma wypłaty. No jeżeli chodzi o zarejestrowanie się, to tak jak widzicie, wchodzimy na główną stronę, czyli z mojego linku polecającego. Wchodzimy na stronę. Następnie klikamy Join Now. I najważniejszą rzeczą, którą zawsze musicie sprawdzać, to jest to, czy osoba, która Wam poleciła program, jest jako polecający. Bo zdarzają się przypadki, że na przykład wyczyszczą się ciasteczka czy inne rzeczy, ktoś dwa razy odświeży stronę. Tutaj jak widzicie jest mój numer dwadzieścia jeden zero osiem i nazwa Black Hedron. Tutaj co do rejestracji, to w kolejnym filmie wytłumaczę krok po kroku, co należy wpisać w, w przypadku rejestracji. Dzięki za uwagę.